Czy pani zdarzyła się taka sytuacja, żeby na przykład jakiś hejt przybrał formę takiego sformułowania, czy na przykład takiej groźby, żeby wydrukować go i zanieść na komisariat, czy nie było takiej sytuacji?
Oczywiście. Z tym, że akurat w tym przypadku się chyba przedawniło, w związku z czym ja nie miałam żadnych narzędzi. Natomiast tak, pisanie do mnie takich bardzo nieprzyjemnych rzeczy, po prostu nękanie mnie takimi listami, które były wypisywane z kont instagramowych, które powstawały z kolei wyłącznie po to, żeby do mnie napisać, tak? Czyli ja byłam jedyną osobą obserwowaną przez takiego hejtera. Jak blokowałam, to powstawało nowe konto i znowu kolejna rzecz, która była nieprzyzwoita, a po prostu taka, której nie chciałam, więc oczywiście tak, tę sprawę zgłosiłam. Zgłosiłam historię, która była dla mnie bardzo, bardzo przykra, bo ktoś włożył w moje usta cytat, którego nigdy w życiu nie wypowiedziałam i na zasadzie takiego internetowego mema to się rozniosło po sieci. Chodziło o to, że ja powiedziałam coś takiego, że jestem Żydówką i że Polacy zabili mi dziadków. Już nawet nie pamiętam, bo nie chcę tego pamiętać, co było oczywiście <laughs> jakąś kompletną bzdurą. Ten cytat w ogóle był w charakterze takiej chmurki, czyli mojej wypowiedzi, jak w komiksie, w cudzysłowie, czyli moim słowie, niby, podpisane moje zdjęcie i po prostu zaczęłam dostawać jakieś tony listów czy wiadomości takich facebookowo-instagramowych w stylu Żydówko zginiesz, do piachu, do gazu z tobą, wracaj do Izraela.
No tak.
Po prostu jakieś tak totalnie nieprzyjemne rzeczy, że oczywiście też to zgłosiłam, ale wydałam oświadczenie i zawsze jak ktoś próbował potem tworzyć z tego jakikolwiek argument, no to odsyłałam do strony, na której, czy do artykułu, który powstał na ten temat. Bo ja mam jeszcze taką tendencję, że lubię naprawiać świat. <laughs> Jestem idealistką. W związku z czym, jeżeli ktoś do mnie pisze z konta facebookowego, ja wiem, że mogę mu odpisać, no bo wiadomo, w komentarzach pod artykułami tego nie ma.
No tak.
Więc ja po prostu zadaję sobie trud i odpisuję każdej takiej osobie, że to nie jest tak, jak myślisz, że wprowadzono cię w błąd, że słuchaj, to jest niesprawiedliwe, bo nieprawdziwe, a ocenianie mnie przez pryzmat wymyślonych na mój temat rzeczy jest po prostu nieprzyzwoite. Więc tak mniej więcej 1/3 przeprasza, <laughs> Ale
No bo to tak jest właśnie, że często, bo mówi się o tym, że hejter nie powie nam tego, co chce, co napisał w internecie, że nie powie nam w twarz, ale często nam w twarz też nie napisze, bo często, nie wiem, być może myśli sobie, że zyska poklask innych komentujących, że pani tego nie przeczyta na przykład.
oczywiście. Mhm. No, dlatego właśnie trafiałam do ludzi bezpośrednio i jak się komuś głupio zrobiło, no to był dobry odruch.